A jakby to już nagrywam po nagraniu całego filmu, ale w tym filmie będzie jakieś 6 quizów, więc no, 6 quizów będzie w tym filmie, żebyście się nie zdziwili ile. Wiem, trochę długi film, jak na standardy mojego kanału to w sumie krótki. No. Życzę miłego oglądania czy coś. Dzień dobry. Dzisiaj zrobimy quiz Stolicy Europy. Jakby co nie robiłem przed nagrywaniem, tylko po prostu chciałem, żeby po prostu było od razu to. Więc zacznę to i no, dobra. Tak już. Dobra, to już zaczynam. Mamy Warszawa, Berlin, Ateny, tak, Ateny, Paryż, Jezu, Madryt, Amsterdam, Bruksela, Luksemburg, Skopje, Prisztina, Podgorica, nie, Podgorica chyba, tak, Podgorica, Zagrzeb, Sofia, Bukareszt, tak się pisze, tak, Budapeszt. Jakby ja totalnie losowo lecę. Moskwa, Kijów, Ryga, Wilno, Tallinn, Helsinki, Oslo, Sztokholm. Dobra. Czekaj, i w Szwajcarii to będzie Bern, Zurich, nie. Zurich. Jak się pisze? Nie wiem, czy to jest Berno? O, Berno, no. Bratysława, Belgrad, Sarajewo. Tak, Sarajewo. Mińsk. Reykjavik się pisze, tak, dobra. Irlandia ma Dublin, Londyn, Lizbona, Andora ma tak. Valetta, tak. Monaco. Mołdawia. Kurde, nic miała Mołdawia, nie wiem zbytnio. Watykan to miał chyba <laughs> Watykan po prostu. Rzym, Słowenia. Co miała Słowenia? Ljubljana? Jakoś tak? Ljubljana. Nie. A Lublana. No. San Marino miał pewnie San Marino. Liechtenstein miał pewnie Liechtenstein. Nie, miał coś, kurde, nie pamiętam co. Dania miała Kopenhaga. Nie, przez samo H. Czechy miały Praga. Dobra, Austria, Wiedeń. I zostały mi tylko trzy państwa, czyli Mołdawia, Liechtenstein i Albania. Mam jeszcze 2 minuty. Dobra. Co miała Albania? No to nie chcę, żebyście tak długo się gapili, jak się zastanawiam, więc na razie... Więc zobaczę się. Włączam na chwilę nagrywanie i zobaczę. Jak coś znajdę, to wpiszę. Dobra, przypomniało mi się, że Liechtenstein miał Vaduz. I nie wiem, co miała Mołdawia. <gasps> Wiem już, Kiszynów. Kiszynów? Nie. Chyba nie. Nie wiem. Kurde. Co miała ta Alba? Dobra, poddaję się, zostało i tak tylko 20 sekund. No, Tirana i Kiszyniów, czyli no. Wiedziałem, tylko źle zapisałem. Dobra. Prisztina była tak nisko? Mniej niż Kiszynów? I Lublana i Kiszynów na tym samym? W sumie Warszawa, 95 ludzi zgadło Warszawę. No 95 ludzi na 100, o. Powiedzmy.
No to ja wezmę jakiś inny quiz, nie wiem. Jakbyście chcieli, to... No dobra, to wezmę jakiegoś tam quiza z państwami Europy. Nie, nie, państwami Europy. Nie wiem, dobra. No, znalazłem taki flagi Europy. I tu będzie prosto, w mniej niż 2 minuty pewnie zrobię. Dobra. Szybko. Niemcy. UK będzie... Nie. Wielka Brytania, Szwecja, Francja, Norwegia, Hiszpania. Tu będzie Grecja, Portugalia. Nie no, mam dużo czasu. To Finlandia, Islandia, Malta, Dania, Rosja, Irlandia, Niderlandy, Bułgaria, Polska, Luksemburg, Węgry, Łotwa, Albania, Włochy, Monako, Austria, Macedonia, zaliczy się Macedonia, dobra, Ukraina, San Marino, Watykan, Serbia, Belgia, Szwajcaria, Czechy, Chorwacja, Liechtenstein, Czarnogóra, Litwa, Słowacja, <laughs> Słowenia, Estonia, Czad, Rosja, Bośnia, Andora, Słowacja, Kosowo i co ta? Kurde. Mołdawia. Mołdawia najmniej procent zgadło. Dobra. Państwo na literę F. Dobra. Ciekawe, co to za państwo. Dobra, zaczynam od razu. Francja, Fidżi, Finlandia. Finlandia. Mamy Francję, Fidżi, Finlandię. Co jeszcze?
Francja, Fidżi, Finlandia. I mamy tylko cztery, to malutko. Filipiny. Fidżi najmniej zgadło. Losers. Państwa Ameryki Północnej. Który to już jest quiz? Chyba trzeci, to teraz będzie czwarty, to do pięciu robię i elo. Państwa Ameryki Północnej. Robić to? Dobra, niech będzie, <laughs> boję się tego. USA, Kanada, Belize, Watykan, Meksyk, Kuba, Bahamy, Brytyjskie Wyspy Dziewicze. Tu są? Nie, tu nie ma Brytyjskiej Wyspy. A jest Wielka Brytania? Nie. Dobra. Haiti, Dominika, Dominikana, Barbados, Trinidad, Saint Kitts, Gwatemala, Salwador, Honduras, Kostaryka, Panama, Gwatemala, Honduras, Salwador. Co tu będzie? Co to, kurde? Honduras, Gwatemala, El Salvador, Costa Rica. Dobra. Tutaj wezmę na Karaibach. Jamaica. Honduras. Ej, zostało mi mało bardzo już. Tutaj tylko jakiś Francja będzie. Ten. Tu jest dosyć proste, spodziewam się, ale dobra. Kostaryka, Panama, Salwador, Gwatemala i Honduras. Co było jeszcze tu?
A Grenlandia nie jest zaliczana do tego? Do kontynentu tej Ameryki Północnej. Dobra, pozastanawiam się. Będzie coś pewnie na B kolejnego. Albo na A. To są pewnie jakieś wysepki. Kurde, wywalić się na tym. Dobra, nie chcę tego przedłużać, żebyście się nie nudzili. Nikaragua, Jezu. Grenada! A, i Saint Vincent i Grenadyna, Antigua i Barbuda, Saint Lucia i Nikaragua aż 5. No w sumie nawet mało z tą Nikaragua zgadło. To było jeszcze na AF. To może takie? W 2100 roku. To skąd mam wiedzieć? Jedyne państwo europejskie, jedyne państwo europejskie, które coś zrobiło, nie wiem co. Dobra, to mapa Europy z losowo połączonymi państwami. Dobra, zaczynam quiz. Austria, Węgry. Aha. Słowenia jest połączona z Austrią, która jest połączona z Węgrami, które są połączone z Serbią, Chorwacją, która jest połączona z Bośnią. Dosyć dużo tego. Jo, zaraz tu będą Austro-Węgry, mówię wam. Where are it? Where are it? Where are this? Where are this? Hiszpania i Portugalia. Spain. Hiszpania. Portugalia. Prościutkie. Dobra. I robimy jeszcze jeden quiz. Dobra, robię to. Państwa w Europie, A do Z, ostatni quiz.
Albania, Białoruś. Białoruś, Belgia, Bośnia, Hercegowina, Bułgaria. C. Co było na C? Dobra, zaczynamy na W. Watykan, Ukraina, Turcja. A Turcja? Turcja się nie liczy? Rosja, Słowacja, Poland, Polska, Oman, Niemcy, Mołdawia, Łotwa, Litwa, Karaiby. Co było na K? Kurde. Austria. Nie wiem, może Portugalia była na K. Na K, co było na K? Krety. Krety. Grecja, Finlandia, Espaniol, Erytrea. Na D była Dania, na H była Haiti. Nie no, nie tu, ale Indie. No Indie chyba były niderlandzkie. O, na N, a nie było już. Aha, dobra. K, K, K. Chorwacja, nie było Austria. Serbia, a nie jest już. Dobra, I. Irlandia. H. Chrywia. Armenia, Azerbejdżan? Nie, pewnie nie. Bułgaria jest już. Dobra. C. Kosowo. Czarnogóra. Kurde, Czarnogóra miałem już. Estonia, Hiszpania, kurde. Poczekaj, to muszę zobaczyć, ile jest czasu, które ile już nagrałem. Dobra, to będzie już 17 minut, więc no już nie będę. Pewnie, niestety, no. Albo nie, dobra już. Może nagram jeszcze zaraz kolejny odcinek, który wpuszczę za 3 lata. Dobra, to elo.